Dzień dobry, Łukasz Piechowski. Znajdujemy się w przestrzeni rozrywkowej Kinguin Lounge w Gdańsku, w centrum handlowym Galeria Metropolia. Chcemy naszym klientom oferować rozrywkę cyfrową, połączenie świata online z offline'em. Po tak naprawdę roku przygotowań, ponad roku przygotowań, mamy dzisiaj przestrzeń pięćset czterdzieści metrów z przestrzenią rozrywkową dla dzieci i młodzieży, pokojami V I P, a także przestrzenią do rozgrywania turniejów oraz bar z gastronomią. Cały lokal, który tutaj zbudowaliśmy, jest naszpikowany elektroniką, tak naprawdę od podłogi po, po sufit, zaczynając od super najnowocześniejszych komputerów, które mają oprócz swoich parametrów także efekty wizualne. Także wszystkie peryferia i monitory są podświetlane na w, w różnych kolorach, można to ustawić tak naprawdę w zależności od motywu przewodniego, który będzie w lokalu prezentowany. Także wchodząc od początku nawet już do lokalu, zaprasza nas tunel świetlny, gdzie wydaje się taka właśnie paralaksa różnych świateł, akurat aktualnie w kolorze i brandzie Kinguina. Także całe oświetlenie w lokalu jest podzielone na strefy i może być wyświetlane niezależnie od siebie w różnych kolorach. Tak naprawdę paleta kolorów jest dowolna. Sterujemy tym wszystkim zdalnie, także dźwiękiem, więc wszystko to jest zaprojektowane tak, żeby klient czuł się komfortowo, żeby słyszał to, co się dzieje także na scenie w każdym miejscu tego lokalu. Oprócz tego, że ta przestrzeń jest przeznaczona dla klienta końcowego, budowaliśmy to także z myślą o kliencie biznesowym. Chcielibyśmy prowadzić tutaj imprezy firmowe, ale także i relacje z wydarzeń, streamingi, turnieje, różnego rodzaju nawet i spektakle z użyciem technologii cyfrowej. Także nie, nie zatrzymujemy się tylko na tym. Cała przestrzeń, także digital signage zbudowana była po to, żeby móc wspierać właśnie eventy firmowe, móc promować usługi i produkty naszych partnerów. Także cały ekosystem, który zbudowaliśmy i chcemy prezentować nie tylko dla klienta końcowego, ale także dla klienta biznesowego.
My weszliśmy na etapie projektowania całości wnętrza. Pierwszy raz pojawiliśmy się w lokalu, kiedy to jeszcze w ogóle był zupełnie inny sklep z oświetleniem. Wisiały różnego rodzaju lampy, były ścianki działowe. Następnym etapem było zburzenie wszystkich ścianek działowych, wyczyszczenie lokalu do zera. I na tym etapie mogliśmy już sobie Dokładniej rozrysować, zaplanować rozmieszczenie wszystkich monitorów, zaplanowanie tras okablowania. Realizacja całości projektu trwała dość długo, ponieważ po drodze były takie przygody tego typu jak zmiana lokalu. Następnie właściciel zmniejszył jego wielkość praktycznie o połowę, co oznaczało zmniejszenie też naszego zakresu digital signage. Cała realizacja zamknęła się w około od dziesięciu do dwunastu miesięcy. Ściana wideo centralna, która znajduje się za mną, ona się składa z trzech składowych ścian wideo. Każda z nich jest złożona z profesjonalnych monitorów L G bezszwowych. Ściana centralna to jest ściana trzy na trzy, czterdzieści dziewięć cali i dwie boczne ściany w układzie jeden na trzy, czterdzieści dziewięć cali. Każda z nich ma osobny komputer profesjonalny na Androidzie, łącznie z licencją Central Stack do zdalnego zarządzania treścią. Kolejne ściany wideo, które możemy tutaj zaobserwować, to są ściany wideo na wejściu, po dwóch stronach wejścia. Dwie ściany w układzie jeden na osiem, każda z ośmiu monitorów Samsung bezszwowych czterdziestosześciocalowych, plus do każdej ściany po jednej dostawce monitora w orientacji pionowej. Dodatkowo, jak widzimy naokoło, na słupach mamy dodatkowe monitory informacyjne, menu board nad barem, monitory do grania na konsolach PlayStation cztery oraz tablety w orientacji pionowej piętnaście i sześć cala, również na Androidzie, wszystko również napędzane systemem Central Stacks. Jest to potężne narzędzie do zaplanowania playlisty, do tworzenia własnego harmonogramu wyświetleń. Daje dowolną możliwość podziału ekranu użytkownikowi, może być integrowany z zewnętrznymi systemami i ma też zintegrowany innowacyjny system Audience Analytics, który daje możliwość rozpoznawania wieku i płci oraz emocji widzów, którzy aktualnie znajdują się przed wyświetlaczem. Jeżeli chodzi o montaż, mamy profesjonalne systemy montażowe Vogelsa, jeżeli chodzi o ściany przy wejściach podłogowe. Mamy również profesjonalne uchwyty typu pop-out dla ścian wideo, które znajdują się za mną, plus uchwyty do pojedynczych montaży na słupach dla monitorów w poziomie oraz tabletów na Androidzie w pionie. Zamontowanie monitorów nie było na tyle trudne, na ile trudne było połączenie systemu audio z systemem Digital Signage, łącznie z systemem do zarządzania sygnałami wyjściowymi do ściany wideo, która jest w tej chwili za mną. Jest możliwość miksowania dowolnego tymi sygnałami i wypuszczania je na dowolne monitory i dowolne ściany wideo. COVID dziewiętnaście wymusił na nas wszystkich troszkę przebranżowienie i, i, i inne pomysły, a więc postanowiliśmy zastosować nasz stuprocentowo wykonany przez nas produkt, jakim jest automatyczny dozownik SOLIX Easy Clean. Jest on zintegrowany dodatkowo z monitorem termowizyjnym, który z odległości bezdotykowo sprawdza temperaturę ludzi wchodzących do lokalu. Jeżeli będą ponownie takie wymogi, jest on w stanie również sprawdzać, czy osoba wchodząca nosi maseczkę. Jeżeli takiej maseczki nie będzie miała założonej, włączy się alarm, który wymusi na niej włożenie tej maseczki.